Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Marianna Bocian, jasno i bogato. Marii Rosie Wronie. Dopóki jeszcze szukamy źrenicą drzew, czujemy pragnienie sycenia się światem. Naszego życia nie ma w prawdziwym szczęściu, co poniżej miłości poniża nas bezustannie. Jesteśmy z epoki wplątanej w nieskończoną wojnę, mieszającą języki, rozum w niedorzeczność. Jesteśmy siłą tego świata, który życie globu wymiata w zagładę. Patrzę na bujną koronę klonu. Jeszcze coś ocalało pod słońcem, pozostało nietknięte w zasadach obłędem myślącego człowieka. Wszystko, cośmy wiedzieli, zawiodło. Urojone szczęście w rajach dyskotek, chore zwycięstwa w pałacach bogów, kłamliwe obrazy wyniszczanego czasu, tylko życie ani śmierć nie stały się względne. Wszystko przemienię, a moje słowo nie przemienię. Z jakiego słowa staliśmy się ciałem? Co staje się między nami w teraz? Dopóki jeszcze szukamy źrenicą drzew, widocznie pragniemy zwykłego dobra w rdzeniu prawdy, wiedząc, że umieramy wszyscy na przedwczesną śmierć. Umarły za nami w nas wieki i wiara pragnienia, niczym wieczna pieśń, która nie może w nas skonać. Dopóki człowiek w trudzie dzień życia odradza, słyszę wyraźnie w nieporadnym pierwszym wierszu poety pragnienie przezwyciężania sądnych dni braterstwem śmiertelnych. Czytał Bogdan Dmowski.